Pod koniec marca ogłoszono przetarg na budowę nowego schroniska dla bezdomnych zwierząt. Jak się okazało, zainteresowanie przetargiem było bardzo duże, podobnie jak rozpiętość cenowa poszczególnych oferentów. Teraz już wiemy, kto je zaprojektuje i wybuduje.
Mamy za sobą kolejny etap na naszej trudnej drodze do tego, by wybudować schronisko dla bezdomnych zwierząt, a mianowicie wybraliśmy wykonawcę. Przetarg został ogłoszony kilka miesięcy temu i proszę Państwa, zgłosiło się aż 15 wykonawców. Wybraliśmy najkorzystniejszą ofertę i będzie to wykonawca, który wybuduje w ciągu 650 dni, zaprojektuje i wybuduje schronisko dla bezdomnych zwierząt. Przypomnę, ono jest usytuowane na terenie gminy Kołobrzeg, w miejscowości Rościęcino i będzie to schronisko przygotowane dla 120 psów i 50 kotów, czyli te zwierzęta znajdą tam swój, mam nadzieję, krótkoczasowy dom.
Przewidywany termin otwarcia nowego schroniska to początek 2027 roku. Budynek będzie nowoczesny i, co ważne, bardzo dobrze skomunikowany.
Tak jak w każdym schronisku będą przygotowane pomieszczenia, czyli boksy dla tych zwierząt, dla psów i oddzielnie dla kotów, które są bezdomne, ale również będą przygotowane pomieszczenia dla mam z dziećmi, pomieszczenia dla zwierząt, które będą chore na przykład, pomieszczenia dla zwierząt, które wykazują się jakimś dużą tam dozą agresji. Również pomyśleliśmy o tym, że jak będzie chciał ktoś adoptować psa czy kota, to przygotowaliśmy takie właśnie też pomieszczenie, w którym będzie można się z tym zwierzęciem spotkać i przez chwilę pobyć, żeby już dokonując wyboru, ten wybór był wyborem ostatecznym. Oczywiście wybieg dla psów w pięknym otoczeniu, bo jest to jednak dość ustronne miejsce, ale dobrze skomunikowane, bo będzie można dojechać i autobusem, jeśli ktoś nie posiada własnego auta, ale również ścieżką rowerową. Ta ścieżka rowerowa jest doprowadzona właśnie do tego miejsca, gdzie powstanie schronisko dla naszych bezdomniaków.
Kwota zaproponowana przez wykonawcę opiewa na kwotę blisko 13,5 miliona złotych.